Cześć wszystkim, witam Was w odcinku podsumowującym. Dzisiaj mamy odcinek, odcinek mamy dzisiaj ósmy i dalej mamy cel, zbieramy na tego Soulshreddera. No i ostatnie dwa tygodnie było bez odcinka, więc teraz sobie po prostu dwa ostatnie odcinki tutaj omówimy, co robiliśmy. Nie miałem czasu, kiedy tego nagrać, jest poniedziałek dwudziestego ósmego marca, więc ostatni odcinek był trzynastego marca i ten odcinek będzie od momentu trzynastego marca, czyli od niedzieli do dzisiejszego dnia, do poniedziałku. I zobaczcie, co się działo, mniej więcej jak zarabialiśmy, co robiliśmy i ile zarobiliśmy w dany dzień. No i to już przedstawiam Wam podsumowanie w notatniku, jakie sobie pisałem w dzień w dzień. I to była taka sytuacja, że w tamtym odcinku nie było wiadomo, po ile ten Soulshredder jest na markecie, bo nie było żadnego wystawionego. Dopiero chyba w piątek, dwudziestego piątego marca, albo nawet nie, dopiero osiemnastego chyba marca, w poniedziałek się pojawił. Wiem, że dość długo nie było na markecie, ale dopiero w piątek się pojawił, tego osiemnastego marca. I to było właśnie trzysta ka. Się pojawiła taka cena trzysta ka, także no tak nawet spoko. I potem kilka dni później cena się zmniejszyła do dwustu dziewięćdziesięciu pięciu. W tym momencie są dwie oferty Soulshreddera na markecie, jedna jest dwieście dziewięćdziesiąt pięć, a druga jest no prawie trzysta ka, bo tam jest dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, coś takiego. Także jest to prawie trzysta ka, ale mamy tego jednego za dwieście dziewięćdziesiąt pięć. No i w tym momencie tutaj mamy yy, nazbierane sto trzydzieści siedem milionów, więc do dwustu dziewięćdziesięciu pięciu jeszcze troszkę brakuje. Sobie tutaj tego nie zmienimy, ale to zaraz zmienimy. No i tu możemy przedstawić to, co się działo cały tydzień od tamtej niedzieli, czyli wtedy <clears throat> w niedzielę, w tamtą niedzielę, te szesnaście dni temu mieliśmy sto dziewiętnaście miliona. Tutaj mieliśmy zysk ponad sześć milionów. To był zysk tylko dlatego, że yy, tego eventu się wszystko posprzedawało. Czy przelałem sobie kasę z tych nopków. To chyba był jeszcze event za te ciastka, za lody. Sobie to przesłałem tutaj na tego maina. No i to właśnie był ten zysk sześć K K, o czym wspomniałem w tamtym odcinku, ile zarobiliśmy za sam event. No i w poniedziałek graliśmy sobie niezbyt długo. Jak to w tygodniu zazwyczaj ma mało czasu na grę, więc coś tam tylko porobimy. Mieliśmy zysk tylko siedemset siedemdziesiąt jeden, sto pięćdziesiąt cztery, więc myślę, że zysk całkiem ok. W ogóle całe te szesnaście dni było nawet całkiem, całkiem takie zarobkowo codziennie. A we wtorek mieliśmy zysk dziewięćset czterdzieści siedem, czterysta siedemdziesiąt sześć golda. Tutaj w sumie cały tydzień chodziliśmy na Warzone, więc tutaj był zysk w ogóle fajny, bossy też się pojawiło.
W środę tutaj był już fajniejszy zysk milion siedemset dziewięćdziesiąt osiem tysięcy czterysta osiemdziesiąt sześć. Tutaj też u Gina byłem w tych Warzonach. Tutaj w ogóle we wtorek dostaliśmy właśnie dwadzieścia pięć Tibia Coinsów od Lorda Foncesa, za które serdecznie dziękuję. No i głównie zysk z wtorku był za te dwadzieścia pięć żetonów, bo to było siedemset dwadzieścia sześć trzysta trzydzieści osiem. No i tutaj ten zysk dziewięćset jest w tym, czyli tutaj te dwieście, co tam zarobiłem, no to to jest w sumie z Warzonów samych, a to siedemset było od niego, także tutaj serdecznie dziękuję. Tutaj w środę był zysk już milion siedemset, tak jak wspomniałem. W czwartek mieliśmy zysk milion trzydzieści tysięcy dziewięćdziesiąt dwa golda, tutaj pięćdziesiąt C C też również wpadło od Lorda Foncesa, za które serdecznie też dziękuję, więc praktycznie z połowa zysku było dzięki temu, że on mi tyle dał. No ja sobie tam jeszcze dorobiłem. W piątek mieliśmy zysk tylko trzysta sześćdziesiąt tysięcy zero osiemdziesiąt osiem, więc też taki symboliczny, głównie tu Warzone weszły w gry i jakieś tam śmieci, kryształki się posprzedawały. Ogólnie myślę, że w tym tygodniu będę sobie już tak bardziej spisywał, co robiłem, a czego nie robiłem, bo ciężko to tak spamiętać, coś robiłem, więc może tu gdzieś będę pod spodem wypisywał, co takiego robiłem, że tam jakiś zysk zrobiłem. Mm, tutaj mieliśmy, y, sobota jest teraz, to mieliśmy zysk milion osiemset dwadzieścia sześć tysięcy dwieście sześćdziesiąt sześć golda. Tutaj jest od Stajan Tatoxa było dwadzieścia pięć Tibia Coinsów, które się sprzedały od razu za siedemset czterdzieści cztery tysiące dziewięćset. Więc ten główny zysk też jest za te żetony. Ja sobie tam jeszcze do-, dorobiłem. W niedzielę był zysk tylko pięćset czterdzieści osiem tysięcy dwieście czternaście, taki sobie nawet. W poniedziałek znowu zrobiliśmy zysk pięćset osiemdziesiąt osiem tysięcy osiemdziesiąt dwa, też taki fajny. <clears throat> Tutaj we wtorek zrobiliśmy zysk milion sześćset pięćdziesiąt siedem tysięcy osiemset dwadzieścia siedem golda. Od Lorda Foncesa dostaliśmy dwadzieścia pięć żetonów. Za, sprzedały się to za siedemset pięćdziesiąt cztery siedemset pięćdziesiąt jeden i ta cena jest tutaj w tym zysku wliczona, więc o resztę sobie sam już jakoś dorobiłem. W środę mieliśmy zysk tylko czterysta dwadzieścia tysięcy dwieście sześćdziesiąt osiem. Tutaj też oczywiście Warzone, bossy weszły w gry. W sumie codziennie jest to samo, co jak ktoś ogląda stream, no to wie, co mniej więcej robię. W czwartek mieliśmy zysk trzysta dziewięćdziesiąt cztery tysiące osiemdziesiąt. Także też takie Warzone tylko i tam jakieś śmieci, bo za Warzone jakoś dwieście ka wpada. Piątek i sobota tutaj, te ostatnie, ten piątek ostatni, teraz i ta sobota tutaj w ogóle nic nie graliśmy. Jedyne co tam z marketu sobie tam i się zalogowałem. Ja cały czas kupuję itemki do sierpniowego eventu, więc tutaj też w jakieś dni może być po prostu mniej tego zarobku, gdyż ja trochę tam wydaję, żeby te itemki poskupywać, ale myślę, że koniec końców w sierpniu będę to fajnie na tym zarabiał i jak na tym zarobimy, no to, to potem wam w sierpniu, czy tam we wrześniu dopiero, bo cały event trwa w sierpniu cały miesiąc, więc dopiero Tam we wrześniu nagramy tam jakiś odcinek i będziemy wiedzieć, ile dokładnie na tym zarobiliśmy, bo już mam plan, jak to fajnie policzyć, żebym wiedział, ile mi tam wpadło. Także tutaj była strata sto sześćdziesiąt trzy sześćset sześćdziesiąt jeden, to pewnie głównie dlatego, że z marketu skupowałem te itemki i właśnie wyszła strata za ten dzień. Sobota, no też nie mieliśmy czasu yy, grać, ale tutaj była też mała, no też nie mieliśmy za dużo czasu, ale tutaj był tylko zysk dwieście sześćdziesiąt siedem siedemset siedemdziesiąt osiem, więc głównie tutaj Warzone weszły nam do zysku. Ja myślałem, że to dwa dni były minusy, a to był jeden, dobra, no to tylko był jeden dzień minusowy, piątek. <clears throat> Ok, w niedzielę mieliśmy dużo czasu na granie, więc zrobiliśmy zysk milion sześćdziesiąt cztery dwieście pięćdziesiąt siedem golda, także bardzo fajnie. Tutaj w ogóle spadł item z Bay na ten Spirit Grade, czy Grade, jak to tam się czyta. No i tutaj on się jeszcze nie sprzedał, bo tam za dwa coś wystawiony został, więc jeszcze on się nie sprzedał. Jak się któregoś dnia sprzeda, no to będzie zysk tutaj ponad dwa K K któregoś dnia. No jest poniedziałek, dzisiaj dwudziestego ósmego marca, mamy sto trzydzieści siedem, sto czterdzieści pięć, sto czternaście na ten moment. No dzisiaj też sobie też będziemy grali. W tym tygodniu mam pracę na noc, więc też w tygodniu nie będzie za dużo grania, ale tyle co się uda, to może coś tam pozarabiamy. Tutaj bardzo fajnie, bo dostałem aż trzy, raz, dwa, trzy, cztery raz o, od dwóch osób tam dotacja na tego Soulshreddera, także serdecznie dziękuję, jesteście zapisani tutaj w tym notatniku, jak i też tutaj w Tibia Donate od stycznia jesteście wpisani. I tutaj to zostanie na stałe aż do końca roku, dopiero w przyszłym roku w styczniu to kasujemy, tak samo jak to tutaj, więc i tak samo jak to tutaj, więc to wszystko będzie skasowane dopiero, ale tak czy siak do końca roku tutaj będziecie tutaj zapisani, to jedynie w notatniku ja sobie to kasuję i robię nowe rozpiski. No i tutaj mamy przez te szesnaście dni grania zysk, mamy siedemnaście milionów pięćset sześćdziesiąt sześć dziewięćset pięćdziesiąt golda, taki udało nam się zrobić zysk w te szesnaście dni. Myślę, że całkiem spoko na te szesnaście dni. Także na, gdybym miał czas, no to nakręciłby ten odcinek już tutaj gdzieś w poniedziałek w tamtejszy, ale nie było czasu, nie miałem warunków też, więc no nagrałem sobie to właśnie teraz. No i tyle byłoby ode mnie na tyle w tym odcinku. Dalej sobie będziemy robić rozpiski na cały tydzień i może w sobotę czy w niedzielę, czy tam w poniedziałek przyszły znowu nagramy taki odcinek i zobaczymy, ile tutaj wpadło zysku. Tutaj mamy szesnaście dni, siedemnaście milionów pięćset sześćdziesiąt sześć dziewięćset pięćdziesiąt, więc to jakby Ten zysk będzie największy niż w pozostałych odcinkach, gdyż pozostałe odcinki nie mają tyle dni, tylko są troszkę krótsze. Ale tak jak wspomniałem w tych pierwszych odcinkach, no jak będę miał czas, to albo będą to odcinki raz na tydzień, albo na dwa, ewentualnie co trzy. Także jak mi się udaje, no to nagrywam. To nie jest to, że nie wiem, odpuszczam, bo coś tam, coś tam, bo jest mało kasy, po prostu nie mam warunków, żeby tego nagrać, no i jak mam, no to nagrywam, więc teraz mam, teraz nagrałem. Więc my widzimy się w kolejnym odcinku, może za tydzień, może za dwa, zobaczymy, jak nam to wyjdzie, jak będę miał czas, to nagram. Cały czas sobie robię rozpiski, jak ktoś chce się cały czas dołożyć do tego mojego social laddera, no to możecie mi tam coś podsyłać, ja was zapiszę w dany dzień, ile mi daliście. Jeśli chcecie mi wysyłać żetony, no to mo- możecie, ale byłbym wdzięczny za samą kasę, bo ja i tak to sprzedaję, więc mm, możecie na przykład sprzedać i potem tą kasę dać mi, bo generalnie ja wolę kasę niż sprzedawać te żetony. No te żetony nie wiem, czy się sprzedadzą i tak muszę wystawiać to i patrzeć na to. Aczkolwiek no tutaj te się chyba sprzedał od razu, a te chyba musiałem skasować, wystawić jeszcze raz. Nie jest to problem, możecie dawać żetony, ale tak jak mówię, lepiej wolałbym kaskę, bo po prostu jest łatwiej. No nie, ja potrzebuję kasy. Ja i tak te żetony sprzedam, ale to już jak tam chcecie. Taka tylko informacja, że wolałbym kasę niż żetonki, ale to jak wam wygodniej, to też możecie dawać żetonki. Nie ma problemu, aczkolwiek ja nie zmuszam do tego, żebyś mi, żebyście mi coś dawali, ja sobie na to sam zbieram, ale jakby ktoś chciał być dobrym kolegą, no to może tam wspomóc, nie mam problemu z tym. Będziecie zapisani, także tyle ode mnie i spotykamy się w kolejnym odcinku zbierania na Soulshredder. Do zobaczenia, miłego tygodnia, pa pa.